Zabrałeś razem z sobą tajemnice swe. Zgubiłeś gdzieś do życia chęć.
Bardzo fajny klimacik, fajny klub macie tutaj w Siedlcach.
Klub jest ekstra, bo po prostu publiczność jest, wiesz, taka. Na początku tak wydawało się, że chyba będzie drętwo, ale potem się wszyscy rozkręcili i było bardzo fajnie.
Jest żywo, jest żywo.
Jest żywo, no.
Wołam hej, nie patrz dłużej wstecz. Uciekaj póki czas, póki wyjście jest. Wołam hej, masz czasu coraz mniej, więc nie załamuj rąk, tylko znikaj stąd.
Pomysł się może zrodził z tego, że chcieliśmy być bliżej ludzi, a przede wszystkim Artur, bo Artur gra na dużych scenach, ja też oczywiście, ale też często gram w małych klubowych miejscach, takie klubowe koncerty. No, natomiast tutaj myślę, że chodziło o to, żeby z ludźmi być bliżej, żeby właśnie po koncercie chwilę pogadać, żeby mieć na to czas.
Nie ma jakichś sztywnych ram, nie ma jakiegoś sztywnego programu. Pozwalamy sobie na dużo swobody. Gdzieś tam gadamy sobie, rozmawiamy. To jest takie bardziej spotkanie towarzyskie niż koncert tak naprawdę. No. Wczoraj grałem z zespołem swoim, rodzimym zespołem Mira. Wczoraj grałem koncert w Gdyni. Dla prawie 1000 osób, tak? Dużo, trochę, dużo większa publiczność. Ale też było sympatycznie, też było miło, też było fajnie, było inaczej. Było zupełnie inaczej. Tam się nie da pewnych rzeczy już zrobić, dlatego że wiesz, no, trzeba się trzymać pewnych reguł, pewnych zasad, ustalonego programu i tak dalej, bo inaczej by się to wszystko posypało. A jak jesteśmy we dwóch i mamy 100, 150 osób, to możemy się bawić z tymi ludźmi we wszystko tak naprawdę.
To możemy sobie improwizować.
Zespół Ira to jest zespół, który towarzyszył mi od lat młodości, czyli to było bardzo dawno temu. Wychowałam się na tej muzyce i bardzo cieszę się, że mogłam dzisiaj tutaj być.
Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Dla mnie rzuca ją, kiedy robi się ciemno.
Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność.
Podobało mi się bardzo i chciałem powiedzieć, że jeżeli jeszcze raz przyjadą, to z miłą chęcią przyjdę.
Nie ma nikt takiej nadziei jak ja. Nie ma nikt takiej wiary w ludzi, cały ten świat. Nie ma nikt tylu zmarnowanych lat. Nie ma nikt, bo któż to wszystko mieć by chciał.
Klimat jest nieziemski, ponieważ to jest to sąsiedztwo to jest knajpa, której nie można nic dodać, nic ująć, jest wspaniale.
Tamtych lat czas zatarł ślad, gdzie dziewczęta z tamtych lat za chłopcami poszły w świat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie są chłopcy z tamtych lat?
Gdybyście, na przykład gdyby wam zaproponowano, no nie wiem, nagrać piosenkę z jakimś takim dziwnym artystą, nie wiem, no na przykład hip-hopowa piosenka.
Ale co znaczy dziwne? Ale właśnie dzisiaj Arturowi po drodze puszczałem jakieś stare nagrania z Ostrym na przykład moje i no i co, no z hip-hopem też gramy z chłopakami na jam session w Łodzi na przykład w Stereo Crocs, często przychodzą hip-hopowcy i się bawimy razem. To w ogóle, wiesz, muzyka nie ma barier, tak?
To jest najważniejsze. Najważniejsze w tym to jest być po prostu szczerym, wiesz, no. Przede wszystkim najpierw wobec siebie, a to potem to już, wiesz, potem to już ludzie czują to <laughs> po prostu.
Potem ludzie już wszystko wiedzą, to nie ma, nie, takich rzeczy, wiesz, no niektóre rzeczy można oszukiwać przez jakiś czas, ale prędzej czy później to wyjdzie, no. Po prostu.
Okej, tak nawiązałem przy okazji, bo ja jestem raperem i chciałem wam wręczyć moją płytkę.
O, super.
Taką pamiątkową, tylko zobaczę dla kogo co.
Fajne zajęcie, bo się płyty
Proszę
Dla Artura.
dostaje.
bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Przesłuchajcie, mam nadzieję, że się wam spodoba.
Under.
No, z dedykacją. <laughs>